Cześć, witajcie wszyscy na moim kanale, z tej strony Leon i tutaj drugi Leon.
Cześć.
Dzisiaj nagramy, proszę Państwa, recenzję hotelu, w którym mieszkamy. Hotel jest za nami, a nazywa się The Olas Padang, Padang BALI. Znajduje się w dzielnicy Uluwatu. Jest w bardzo fajnej okolicy. Tu mamy jeden kantor, tu mamy drugi. Tam mamy restaurację. I teraz tak, jak będziecie w tym hotelu, polecam Wam tutaj. To się nazywa, jak to się nazywa? Mamy taką poczekalnię, tu mamy ala recepcję, piękne logo. Tutaj można też wynająć skutery.
Tu mamy kaski.
Idziemy dalej. Jesteśmy. Tak to wygląda. Tu mamy bar, w którym nikogo nie ma. Telew- Tutaj mamy telewizor, przed chwilą gadaliśmy z miłym panem.
Tylko my byliśmy ze...
Idziemy dalej. Tu jest taka poczekalnia, jest bardzo dużo jaszczurek w sumie. Idziemy dalej i mamy piękny basen.
No i wam pokażemy.
Tutaj mamy basen, leżaki, pokoje. Teraz zobaczcie, jak to wygląda od góry. Tu jak widzicie mamy jedną klatkę schodową, a tu mamy drugą. Idziemy do tej drugiej. Słuchajcie, mamy krzywo tutaj gimbal stoi. Dobra, i wchodzimy. I tu mamy taki widoczek. Na dole mamy na basen. Tam okno, tam wymieniają drzwi.
O, tutaj mamy.
Tu jest pokój.
No wejść. Ale nie będziemy wchodzić, bo nie chcemy tam przeszkadzać.
Tu mamy drugi pokój. Idziemy dalej. Dzisiaj wygląda cały hotel. Idziemy dalej. Uliczkę. Taką ładną. Tu mamy pięć pokoi. I teraz wchodzimy.
To nasz pokój z Leonem.
I teraz wchodźmy. I tu mamy pokój, jak widzicie. Łóżko, obraz. I tak to wygląda. Idziemy dalej.
I w drugim pokoju obok jest jakby tak samo, tylko jest większy i wam zaraz pokażemy przez okno albo zobaczymy, czy da się wejść.
No poczekajcie, pójdziemy jeszcze tam w sumie.
Zobaczymy, czy się da.
Mamy kolejny pokój.
Idziemy dalej, to tutaj mamy dwie świątynie w sumie. Tu mamy pierwszą świątynię. Tu mamy drugą świątynię, taką do modlitw. A tutaj jest ścieżka i można wyjść poza teren. Ja nie będę wychodził, ale wydłużę wam gimbal. No w sumie dobra. I tak to wygląda. Taki w sumie. I pewnie pełno węży.
Więc lepiej tam nie iść.
No co, no hotel jest bardzo fajny, to jest bardziej taki pensjonat w sumie. Blisko do plaż. Do marketu jest niecała chyba kilometr dobry.
A tutaj obok jest. Można sobie e, kupić torebki, picia,
Torebki, kamery możecie kupić i tak dalej.
tam pierdółki.
Tam jak widzicie jest budowa. Tu piękna roślinność. Jest to w dzielnicy Uluwatu, niecałe godziny od hotelu. Znaczy od lotniska. No i tak to wygląda. A teraz wam jeszcze pokażemy, jak wygląda plaża w sumie. I nagramy odcinek na plaży. To by było na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie kanał, zostawcie lajka w górę i pa pa. Cześć.
Jak zwykle.
Co tu się odpierdziela? Co tu się odpierdziela? Ja pierdolę.
No, wytłumaczysz mi? Co tu się odwala? Co? No mów. Chodź. Co?
Składają dary do morza i to jest kontakt z duszami na ziemi.
Nggih, mangkin tunas titiang mangda wenten sayaga ring upakara pemelastian done ring ajeng dumun. Nglantur pamargi jagi ngayab upakara pemelastian makasami keluhur dumun usan punika wau kelinggih Ida Betara ring Taman Batu. Inggih durusang ayab sekar taman prakemal sarwa sesayut jejauman boga makasami keluhur dumun. Terus.
Czemu chłopacy już pojechali? Czemu chłopacy już pojechali? A. Chłopacy się z nimi pobawiłem?
Nie wiem, czy to nie jest jakiś rytuał, że ktoś jej umarł i ona... Ja nie wiem, nie?
No mi się wydaje, że coś takiego. Coś przynieśli na... A co ona trzyma na tej głowie?
Na tej głowie.
Oprócz... No, no ta druga, ta po prawej.
No jedzenie jakieś.
No jedzenie i nóż.
Deski, nóż.
No, żeby do zmarłej osoby takie coś robić, no to takie trochę wiesz. A to chyba...
Myślę, że ona weźmie ten nóż i zabije, nie? Wiesz.
Coś się działo. No ale co ma kaczka do śmierci mama? A może każda zmarła osoba kaczkę wtedy to?
Leon, ty mi zadajesz takie pytania, jakbym...
Sí, obvio.